Witam Was po raz kolejny na kanale Bez Pretekstu. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać porównanie wielkości czterech urządzeń, a mianowicie iPhone'a pięć, Nexusa pięć, Note'a trzy, a także Nexusa siedem. Praktycznie kompletnie różne urządzenia. Jak to wygląda w praktyce? Za chwilę zobaczycie sami. Więc tak, pierwszym z urządzeń, które chciałbym pokazać, będzie iPhone pięć. Oto i on. Recenzję oczywiście iPhone'a znajdziecie na kanale Bez Pretekstu. Więc nie będziemy się tutaj zajmować wymiarami, bo wymiary to możemy przeczytać sobie na papierze. Chciałbym Wam pokazać realnie, jak iPhone pięć, który według ekspertów Apple jest najlepszym rozmiarowo telefonem, jak on wygląda w porównaniu do innych urządzeń i jak te inne urządzenia wyglądają w porównaniu do iPhone'a. Więc tak, iPhone jako najbardziej user-friendly, jako pierwszy. Kolejne urządzenie, które jest następnym krokiem, to Nexus pięć. Nexus pięć ma o cal większy wyświetlacz i jak widzicie, ta różnica wcale nie jest taka duża. Wcale nie jest taka duża. Może on wygląda dużo na dużo większy, ale różnica tak naprawdę nie jest taka duża. A jeżeli chodzi o wyświetlacze, no to różnica już jest potężna. Kolejny jest Samsung Galaxy Note. Bardzo często przychodzą do mnie pytania, jak to wygląda, jak jest z tym użytkowaniem, czy on nie jest jednak za duży. Oto i on, Samsung Galaxy Note trzy, duma Samsunga i nie ma co się dziwić, bo jest to kawał bardzo dobrze wykonanego sprzętu. Jak on się prezentuje koło Nexusa pięć i iPhone'a pięć? A mianowicie tak. Cały czas się przemieszczamy, prawda? No i chciałbym Wam pokazać, jak to wszystko się prezentuje w porównaniu do tabletu. No bo tak rośniemy, tutaj mamy cztery cale, tutaj prawie pięć, tutaj prawie sześć cali, no to już nazywamy Note'a praktycznie phabletem, więc jak on wygląda w porównaniu do takiego tableta. No i kładę tutaj tablet Asus Nexus siedem drugiej generacji. I jak widzicie, tak tragicznie nie jest. Może troszeczkę przesunę, żeby one tak bardziej w kadrze wyglądały. Jak widzicie, tak tragicznie nie jest. I na pewno Note trzy no nie może być porównywany do tabletu. Różnica jest kolosalna, jak widzicie. Jest naprawdę kolosalna.
A, a jak wygląda z Nexusem pięć? Nexus pięć, oczywiście bardzo fajne, świeżutkie urządzenie. Recenzja już niedługo na kanale Bez Pretekstu, a w międzyczasie możecie obejrzeć inne nagrania o Nexusie, jak i Nocie, jak i iPhone'ie pięć. Jak widać, różnica naprawdę nie jest tak duża, jakby się mogło wydawać, szczególnie jeżeli mowa o iPhone'ie pięć, Nexusie pięć, a także Note trzy. Najwięcej, największą różnicę widać właśnie między smartfonami a tabletem. Nadal jest to duża, duża różnica. Więc na komentarze typu po co kupować Note'a trzy, lepiej kupić tablet, odpowiadam, to nie jest prawda. Nie jest to prawda. Różnica jest kolosalna i pod względem mobilności samego urządzenia, jak i komfortu użytkowania. Jak zwykle czekam na Waszą opinię. Możecie ją umieścić tuż poniżej tego nagrania w sekcji komentarze. Jeżeli podobało Wam się to nagranie, to zapraszam po więcej. Kanał Bez Pretekstu stoi przed Wami otworem, ale nie zapomnijcie subskrybować mojego kanału, aby nie pominąć żadnego nagrania w przyszłości. Nie zapomnijcie także o Twitterze, fanpage'u kanału Bez Pretekstu na Facebooku, jak i Google plus. To wszystko jest dla Was, to wszystko są mm, otwarte drzwi dla Was, aby móc się ze mną komunikować. To na dzisiaj wszystko. Do zobaczenia w kolejnym nagraniu. Cześć.